Dzień dobry. Znajdujemy się przy pomniku kolei karsznickiej w Zduńskiej Woli. Ten pomnik jest symbolem kolebki kolejarskiej, jednego z największych węzłów kolejowych w Polsce. Swą obecnością nawiązuje również do skansenu lokomotyw, który znajduje się na terenie taboru kolejowego przy ulicy Kolejowej 6. Jako mieszkańcy powiatu zduńskowolskiego znamy te fakty, ale czy wszyscy już odwiedziliśmy ten jedyny w swoim rodzaju i nieco zapomniany już skansen? Proponuję, by w ramach promocji uruchomić w weekendy w okresie letnim od maja do sierpnia przejazdy zabytkowymi wagonami i lokomotywą ze stacji Karsznice do stacji Zduńska Wola i z powrotem. Dzięki realizacji tego projektu możemy kreować nową jakość Zduńskiej Woli oraz powiatu zduńskowolskiego nie tylko w województwie łódzkim, ale i na arenie ogólnopolskiej. Dzięki takiej promocji regionu i skansenu możemy zdobyć dodatkowe środki finansowe, dzięki którym odnowimy i zrewitalizujemy nasz skansen, który bardzo tego potrzebuje. To mój kolejny wniosek interpelacyjny. Panie prezydencie, niech pan nie boi się odważnych projektów. Projektów, dzięki którym pozytywnie będziemy kreowali wizerunek naszego regionu.